No także tu jest druga część filmu yy, z ułatwieniem ostrzenia. To już jest przykręcone ostrzałka do blatu. Tu jest na wkręt z nakrętką, tu jest na zwykłą śrubę z podkładką. No i tak, i tu można, bierzemy sobie i można lecieć po kolei, nie? No to jest pilnik dziadowski, nie? On się ślizga, widzicie. Tym pilnikiem nic nie zrobimy. Ale takim pilnikiem ze sztile jak mam, to już by coś nie coś podziałał. Bo tu, no ja tu na maksa ten, i w jednej ręce trzymam kamerę, w drugiej ten. Ja jestem w stanie tu tym ostrzyć, nie? No. On pan pokazuje na przykładzie żelazka, ale w innych piłach też to